Rozdział 3. Szkoła, w której straszy. Ogłoszono, iż budynek szkoły będzie remontowany. Trójka przyjaciół zrozumiała, że jeśli remont dotknie również strych, to stracą swoją kryjówkę. Nika natychmiast poszła do bazy po książki. Była sama i czuła, że coś jest nie tak. Nagle zauważyła, że szkielet stał w innym miejscu i był bez stojaka, co było niemożliwe. Wtedy szkielet podniósł rękę. Dziewczyna uciekła. W przerażeniu opowiedziała o wszystkim chłopakom. Ci mieli z niej bekę, ale z ciekawości poszli na strych. Zauważyli, że było zimniej niż zwykle, ale szkielet, zwany Bolesławem Łysym, stał tam, gdzie zawsze i był na stojaku. Wrócili do koleżanki i oznajmili, że szkielet był tam, gdzie zostawili go na początku roku szkolnego. Nika zauważyła, że zgubiła spinkę. Cała trójka postanowiła pójść z powrotem na strych. Gdy ponownie byli w bazie, zauważyli coś przerażającego. Miejsce, w którym 5 minut wcześniej stał szkielet, nic nie było. Obejrzeli się, a szkielet stał w innym miejscu, bez stojaka. Wszyscy uciekli w przerażeniu i zgodnie uznali, że na ich strychu straszy. Aby dowiedzieć się coś więcej, Nika postanowiła wypożyczyć ze szkolnej biblioteki książkę Nawiedzony dom. Pani bibliotekarka, Michalina, zwana Bukwą, nie miała zamiaru wypożyczyć dziewczynce takiej niewychowawczej książki. Na korytarzu dowiedzieli się od Wiktora, że stróż Sylwester znowu zaczął pić i że podobno miał przywidzenia. Ponoć widział w nocy idącego holem kościotrupa. Młodzi uznali, że trzeba jak najszybciej rozwiązać zagadkę z duchami. Nika wspomniała, że interesowała się tym tematem i ma jakąś ciekawą książkę na ten temat. Zaproponowała, że przywiezie ją jutro, lecz chłopcy zaprotestowali i chcieli jechać do niej prosto po szkole. Dziewczyna z wahaniem zgodziła się. Po lekcjach gimnazjaliści udali się do niej i zrozumieli, dlaczego Nika z oporami zgodziła się na ich przyjazd. Mieszkała w starej, obskurnej kamienicy, a jej mieszkanie było bardzo skromne. Pokój Niki mieścił się w malutkim wykuszu, który miał nie więcej niż 2 metry średnicy. Stało tam jej biurko i regały z książkami. Dziewczyna sypiała na rozkładanym fotelu, a jej tata na kanapie. Zarówno pokój Neta, jak i Feliksa były większe od całego jej mieszkania. Felix zapytał ją o mamę. Ta odparła, że umarła, gdy Nika miała 6 lat. Spytana o tatę odparła, że jest akwizytorem i chyba miał zły dzień, bo siedzi w barze i pije piwo. Chłopcy byli zaskoczeni. W końcu Nika sięgnęła po bardzo starą książkę. Na stronie tytułowej widniał napis Stefan Król, duchy, zjawy, poltergeisty. Wspólnie poczytali o różnych rodzajach duchów i uznali, że ten szkolny to poltergeist. Wieczorem chłopaki pojechali do siebie. Rankiem w szkole dowiedzieli się, że pan Sylwester został zwolniony, gdyż w środku nocy wybiegł ze szkoły, zostawiając otwarte drzwi.
Trójka postanowiła porozmawiać z dyrektorem, panem Juliuszem Stokrotką. Wiedzieli o grasującym duchu i domyślali się, że Sylwester mógł być niesłusznie zwolniony. Powiedzieli o tym dyrektorowi. Dodali też, że sami również widzieli tego ducha. Ich rozmowę przerwał jednak dzwonek na lekcję. Gdy młodzi wyszli z gabinetu, uznali, że dyrektor coś ukrywa. Nika zauważyła, że na biurku dyrektora leżała książka Nawiedzone domy. Po lekcjach młodzi usiedli w pobliskiej kawiarni o nazwie Zbędne kalorie i dyskutowali o duchach. Nika powiedziała, że do późna czytała książkę, którą im pokazała, po czym w nocy miała koszmary. Ojciec jej wrócił o północy. Net bez ogródek spytał, czy on ją bije. Nika oburzyła się, zaprzeczyła i szybko wróciła do tematu duchów. Felix oznajmił, że strych jest bardzo duży, a oni znają tylko małą jego część i dlatego powinni sprawdzić, co znajduje się w pozostałych jego częściach. Net bał się na samą myśl o powrocie na strych, dlatego Felix postanowił wysłać robota. Nagle przysiadła się do nich pani Basia, która ich obsługiwała i niechcący usłyszała rozmowę. Napisała na kartce adres pewnej spirytystki i doradziła, żeby się do niej udali. Była nią Madame Josephine. Nadeszła lekcja fizyki, ulubionego przedmiotu wszystkich uczniów, gdyż przeprowadzali na niej bardzo dużo doświadczeń, a wzory były jedynie dodatkiem. Na lekcji poruszono temat obniżania się temperatury podczas rozprężania się gazów. To przypomniało trójce przyjaciół, że ich wizycie na strychu towarzyszyła niższa temperatura. Postanowili więc użyć czujników temperatury dostarczonych przez Felixa. Następnego dnia rozmieścili czujniki po całej szkole, które były połączone centralką sterowaną przez Manfreda. Nagle usłyszeli krzyk i zobaczyli uciekającą nauczycielkę matematyki. Chwilę potem dojrzeli zwiewną białą postać. Po tej historii cała szkoła huczała od plotek. Trójka bohaterów została wezwana do dyrektora, który starał się im wytłumaczyć, że nie widzieli ducha, tylko jakiś cień i lepiej, żeby nikomu w szkole o tym nie mówili, aby nie siać paniki. Dodał też, że nauczycielka miała problemy rodzinne i udała się na dwutygodniowy urlop. Uczniowie jednak wiedzieli, że dyrektor chce ich zwyczajnie uciszyć. Felix powrócił do misji przeszukania strychu przy pomocy robota o nazwie Penetrator. Razem z Netem udał się na trzecie piętro i wyjął joystick. Zaczął sterować robotem, który był na strychu tuż nad nimi, lecz nie dochodził do nich żaden hałas. Minutę później obaj podskoczyli, gdy zobaczyli, że penetrator pojawił się obok nich, a korytarz był pusty. Przestraszeni w pośpiechu opuścili nawiedzoną szkołę. Kolejnego dnia był 31 października, czyli Halloween. Nika nie pojawiła się w szkole. Pozostali uczniowie ubrali się inaczej niż zwykle, gdyż po lekcjach miała odbyć się impreza halloweenowa.
Felix i Net nie mogli pojąć, dlaczego wczoraj duch oddał im robota. Postanowili poszukać informacji w szkolnej kronice. Niestety Bukwa nie chciała im jej wypożyczyć. Oznajmiła, że można ją jedynie czytać w bibliotece i to za specjalnym pisemnym poręczeniem jakiegoś nauczyciela. Chłopcy z łatwością załatwili pozwolenie od pani Joli Haber, polonistki, która była ich wychowawczynią. Gdy okazali poręczenie Bukwie, ta odparła, że ktoś ich uprzedził i wypożyczył kronikę. Chłopaki protestowali, że przecież nie można jej wynosić, ale Bukwa zbyła ich i musieli opuścić bibliotekę. Gdy byli na korytarzu, zobaczyli grupę robotników. Szkoła wkrótce miała zostać wyremontowana, co sprawiłoby, że uczniowie stracą swoją kryjówkę na strychu. Felix namówił Neta, aby tego dnia, zaraz po lekcjach, poszli na strych i dokładnie wszystko sprawdzili. Net zażartował, że przed udaniem się tam powinni obwiesić się krzyżykami i zrobić prysznic ze święconej wody. Po lekcji przygotowali telefony komórkowe. Według Feliksa działający telefon wytwarza mikrofale rozpraszające duchy. Im większa transmisja danych, tym lepiej. Dlatego podłączyli Manfreda, który miał przesyłać na telefony dużą ilość danych. Schowali sprzęt do plecaków i udali się na strych. Nagle na korytarzu pojawiła się Nika, która oznajmiła, że nie mogła pozwolić na to, aby sami udali się na strych. Dziewczyna była uczesana inaczej niż zwykle. Rude loki tym razem opadały jej na twarz. Na pytanie, czemu nie było jej na lekcjach, odparła, że opowie im później. Wzięła latarkę i ruszyli razem na strych. Tam, na podłodze pełnej kurzu, widać było dwa podłużne ślady zostawione przez gąsienicę penetratora. Trójka przyjaciół z nieukrywanym strachem sprawdzała ogromny strych, kawałek po kawałku. Wtem przez słuchawki ostrzegł ich Manfred, że zobaczył, jak w jednym z okien na strychu zaświeciło się światło. Widział to za pomocą kamery umieszczonej na ulicy. Młodzi przestraszyli się, zrobiło się zimniej. Spytali Manfreda, jaka jest temperatura, a ten odparł, że tylko 12,5 stopnia. W końcu Felix rozkazał wyłączyć telefon. Uznał, że muszą porozmawiać z duchem. Gdy to zrobili, ich oczom ukazały się trzy postaci z niebieskawego dymu. Starszy mężczyzna z wąsami w czapce pilota, kobieta i ich córka. Nika drżącym głosem powiedziała: postaramy się wam pomóc, tylko jak mamy to zrobić? Duch wskazał im stertę pudeł. Młodzi zaczęli przegrzebywać graty i dokonali strasznego odkrycia. Na dnie znajdowała się spalona kabina małego samolotu, a w nim spalone ciała trzech osób. Stało się jasne, czemu duchy nawiedzały szkołę. Ich ciała nigdy nie zostały pogrzebane. Przyjaciele postanowili o wszystkim powiedzieć dyrektorowi. Idąc do jego gabinetu, chłopcy zauważyli duży siniak na twarzy Niki. Net spytał, czy ojciec ją bije, lecz ta nie odpowiedziała. W końcu dotarli do gabinetu pana Stokrotki. Na jego biurku leżała kronika szkolna.
Dyrektor planował remont szkoły, gdyż miał nadzieję, że dzięki niemu duchy znikną. Bał się, że jeśli problem nie zostanie rozwiązany, to szkoła zostanie zamknięta. Z kroniki dowiedzieli się, że podczas wojny w budynku szkoły bronił się oddział polskich żołnierzy i wielu z nich zginęło. Dyrektor sądził więc, że to ich zjawy teraz straszą. Felix wskazał dyrektorowi jedno z czarno-białych zdjęć z kroniki i oznajmił, że w trakcie wojny jakaś rodzina próbowała uciec z miasta małym sportowym samolotem, który został zestrzelony i uderzył w dach szkoły. Skrzydła i ogon spadły na ziemię i zostały posprzątane, lecz kabina pozostała niezauważona na strychu pod gruzami po dziś dzień. To ludzie z tego samolotu straszyli w szkole. Kilka dni później wielki dźwig zabrał z dachu szkoły kontener, w którym znajdowały się szczątki samolotu. Wydarzenie relacjonowane było przez prasę i telewizję. Na prośbę przyjaciół dyrektor nie wyjawił ich roli w sprawie. Stróż Sylwester został przywrócony do pracy. Szkoła stała się sławna na całe miasto. Akcję wyciągania wraku obserwowali wszyscy uczniowie. Nika w rozmowie z kolegami powiedziała, że ojciec zapewnił ją, że jej nigdy więcej nie uderzy. Jej siniak na twarzy był już znacznie mniejszy, tak że nie musiała go zakrywać. Jej ojciec miał widzieć w nocy anioła, który zakazał mu bicia dziecka. Owym aniołem okazał się być pilot z wraku samolotu. Tym samym odwdzięczył się on za załatwienie ich sprawy. Net przyznał wtedy, że bez zgody Niki napisał list informujący o tym, że ojciec ją bije i że ona potrzebuje pomocy. List wysłał do prezydenta Warszawy. Nika była wściekła. Trójka pobiegła do skrzynki na listy z nadzieją, że list jeszcze tam jest. Gdy dobiegli, stała tam furgonetka pocztowa. Przyjaciele wyjaśnili wszystko listonoszowi, który oddał im list. Nika podziękowała Netowi za troskę i pocałowała go w policzek. Chłopak zarumienił się.